Nawet wygląda dobrze. Nie wiadomo, jak to może. Hello, jestem latająca, to nie nauczyła się tak wsuwać. Trawą będzie.
Tak się kończy latanie.
Nie, tak się...
Przynajmniej na dzisiejszy dzień.
Na kołnierz?
Tak.
Wiara jest bezwzględna. Jeszcze komentarz na świeżo dostanie.
Także, tak, ale to bez, dźwięku, bez głosu będzie, kochani.
Zarobimy na tym.
Jak to bez głosu? U mnie jest zawsze głos. Tak. Dwóch panów fachowców tutaj męża ratuje.
Ła, to, to boli.
O,
To
A, boli, boli,
w
boli, bo
bo ten.
skali jeden do dziesięciu ile teraz było?
to było kłute chyba. No tak to było pięć.
Aha, no to nieźle.
Skali zaraz zabraknie.
Najgorsze to jest to, że za tydzień mam, za, za dwa tygodnie trzeba latać, kurczę, tutaj.
<laughs> Za, za dwa tygodnie to do sanatorium.
Nigdy nie był.
No, na rehabilitację.
Kiedyś powiedział lekarzowi, że jest dobrym materiałem genetycznym.
Masz numery telefonów, także później się pochwal, co tam, nie?
O, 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 o,
Mhm.
Że jest dobrym?
o.
Materiałem genetycznym. Pan doktor w ogóle nie wiedział, co to znaczy. Powiedział, że w książkach nie ma takiego sformułowania medycznych.
Tylko proszę tak na sygnale nie jechać, żeby nie było wstydu.
Jedźcie, jedźcie.
Tu.
Chociaż tutaj.
Chociaż kawa.
Ręce.
Ja też kręcę. A mam przestać?
Aha, dobrze.
Dawaj tą kamerę tutaj. Najważniejszy moment teraz. Janek, gdzie ty jesteś?
Filmuję, filmuję, nie bój się.
Dobra.
Aż tam było widać, że coś się
No mówię, wiesz co, nagle jodło wyrosła, kurczę. Nie. Już samosieńka błyskawica, kurczę.
Pocisnąć?
No.
Zdjąć tego buta, bo po co on ci teraz?
Tak, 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 tego dużego buta.
Eee, po co mam marznąć ta noga? Wystarczy tego drugiego
Przyjęć, tak? W Bizielu? Tam znajdę męża?
Co go przyjmować? Możesz i go znaleźć.
Do buta wzięłam?
Tak, skarpetka jest pocięta.
A, nagrywamy, no idź, idź.
Powrót z, lat, z latania.
Człowiek mocy. Trochę długo te loty dzisiaj miałeś.
Ja się mogę podnieść. Patrz, ty użyjesz małą nogę? Tak zrobię.
Tak? Odkażamy, zaczekaj.
Wszystko. No.
Tylko nie pij.
Tak to jest, jak się lata, szaleje w powietrzu. Między pępkiem a bokiem. Powiedzmy, że tu. To jest wódka.
Szkoda, że zapachu nie ma.
A Jezus Maria. Trzeba, mam chwycić fałd skórny.
Tak?
O ja, ja sobie tego nie zrobię, ludzie.
Zrobisz hop.
Nie! Nie da rady!
Ja też przestań.
Nie da rady!
No przestań.
Poważnie! Nie da rady! Daj mi jeszcze raz ten wacik. Ja muszę coś łyknąć, kurczę.
No to łyknąć, to zaraz sobie łykniesz. No daj spokój, no coś ty.
Czekaj, czekaj. Yy, Justyna, na razie wyłącz. Ja się muszę psy...
Nie będzie tego momentu.
Poczekaj, czekaj.
Justyna włączyła.
Dobra. No, czekaj, czekaj, ja nie wiem, kiedy ja się zdecyduję, kurczę. Także...
Włączyłaś?
Ja nie wiem, kiedy ja się zdecyduję. Cholera jasna.
Fałd i hop.
A!
I już.
Powoli kazał doktor.
No to powoli.
Proszę filmować.
No jest filmowane. Ale co się naśmiałyśmy, to nasze.
A!
I te...
Operacja się udała, pacjent nie zmarł.
Teraz puść, puść ten fałd.
Czekaj, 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 czekaj. Teraz kielona trzeba wypić.
Proszę resztę o znieczulenia.
Po znieczuleniu. Za moje zdrowie. A jaki dobry woda. No, dziękuję za filmowanie.